Czym jest tak w ogóle wolontariat? Czego uczy, co daje? Czy zwiększa możliwości do samorealizacji albo pracy zarobkowej? A może to zajęcie dla osób, które są bardzo bogate i z potrzeby serca albo z nudów lubią po prostu komuś pomóc? Zuzanna.
Moim zdaniem wolontariat to miejsce, gdzie ludzie, którzy potrzebują pomocy, mogą spotkać osoby, które lubią udzielać tej pomocy, które mają czas i chęci, żeby pomagać innym ludziom.
Tak, ale żeby udzielać tej pomocy, trzeba mieć pewne kompetencje, miękkie albo twarde, wiecie o co chodzi.
No tak, trzeba e, wiedzieć, co się mówi, co się e, robi. Nie da się pomóc komuś, jeśli się tego nie zna. Natomiast same chęci dużo umieją zrobić. Sam zwykły uśmiech, który każdy e, nosi na twarzy, umie bardzo dużo zrobić, poprawić dzień lub nawet więcej.
Joasiu, powiedz mi, jeśli chodzi o wolontariat, to wiem, że bardzo dużo uśmiechu na twojej twarzy, jak słyszysz to słowo, chyba coś w tym jest.
E, tak, ja bardzo lubię w ogóle wolontariat, lubię się też uśmiechać, więc jakby dla mnie te dwie rzeczy naturalnie się łączą.
I ty masz to za darmo.
Tak.
Jan jest także z nami, to też wolontariusz i macie jakiś taki fajny tytuł. Coś zdobyliście, osiągnęliście?
E, tak, zostaliśmy wolontariuszami roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Każdy gdzieś tam jakiejś mniejszej podkategorii, ale raczej e, wszyscy w tym samym e, obrębie.
Powiedział Janek. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Tutaj w tle jeszcze nad audycją czuwa Dorota Dorau, prezes Stowarzyszenia Można Inaczej. A z nami jest Joanna Szwarc, ZuzannaTrzoska, wolontariuszki roku, Joanna powiatu, a Zuzanna gminy i Jan gminy miejskiej. Wszystko dobrze, tak?
Tak.
Pozdrówcie znajomych, macie jedyną taką okazję.
Pozdrawiamy drugie liceum ogólnokształcące, a najbardziej pierwszą klasę z Biolchemu.
E, trzecią D również.
A ja pozdrowię pierwsze liceum i klasę trzecią A.
Taka sytuacja zdarzyła mi się jakiś czas temu. Jechałem sobie pociągiem i e, nagle okazuje się, że pani z dzieckiem również ma to samo miejsce co ja. No i udowadniamy sobie, pokazując bilety, ona papierowy, ja elektroniczny, ona mówi, ale pan ma na jutro. No i nagle wiecie, jak mogłem się poczuć i zachować. Bez problemu udało mi się to odkręcić i usiadłem obok takiej pani, która jechała do Gdyni. Wyobraźcie sobie, że ona teraz na Dolnym Śląsku słucha naszej audycji. Zawsze w piątek Słucha, porozmawiajmy o Starogardzie. Pozdrówcie Małgosię z Gdyni.
Pozdrawiamy Małgosię z Gdyni.
Pozdrawiamy Małgosię z Gdyni.
Wolontariuszem można być właśnie również na co dzień, bo załóżmy, starsza osoba miałaby problem ze znalezieniem miejsca czy z kupnem biletu. Rozumiem, że też można w ten sposób się wykazać i komuś pomóc, tak po prostu. Nie trzeba czekać albo wstępować do organizacji związanej z wolontariatem. Joanna.
E, tak, oczywiście ja w ogóle uważam, że wolontariat to nie jest tylko to, co robimy w stowarzyszeniu, czy w ogóle w organizacjach, do których należymy, ale to jest po prostu nasza postawa, e, którą wykazujemy się na co dzień, czy to w rodzinie, czy to ze znajomymi, e, czy to na pizzy, czy w kinie, po prostu wszędzie jesteśmy wolontariuszami.
Twoje słowa teraz wypadałoby wziąć w taką ramkę, która wygląda jak serduszko. Jak wygląda możliwość działania w ramach wolontariatu w Starogardzie? To pytanie do Janka.
E,
Gdzie się należy zgłosić, jakie organizacje funkcjonują i kogo wy reprezentujecie?
e, wolontariat w Starogardzie w sumie ma wiele form. Można pójść do stowarzyszenia, można inaczej, na alei. Tam jest główne centrum wolontariatu. Można się przejść do parku, do Hufca Starogardzkiego, do harcerzy. I ja właśnie reprezentuję harcerzy. Asia, ty reprezentujesz chyba Z H R Starogardzki, tak? Dobrze kojarzę?
E, tak, ale nie z, z, z starogardzki, tylko ogólnie kociewski.
Okej.
My działamy na całym Kociewiu.
Okej. A ty, Zuza?
Ja natomiast e, często bywam w Fundacji Małych Stópek, natomiast
O, właśnie. Ja bym chciał, żebyś opowiedziała coś więcej na ten temat, bo ja często jak mijałem to miejsce niedaleko naszego rynku, koło kościoła jakiego?
Katarzyny?
Dobrze, nie będę was dzisiaj cisnął, bo w końcu macie alibi i nie musicie być w szkole, więc nie będę sprawdzać pamięci, jeśli chodzi o kwestie historii, ale jest właśnie taka fundacja. Dość często akurat mijałem, ale nikogo nie było w środku, przy czym okazuje się, że ona też robi wiele dobrego.
Tak, to jest fundacja, w której nieczęsto są osoby w środku, bo często po prostu wyjeżdżamy i rozdajemy te paczki. Wyjeżdżamy do naprawdę najróżniejszych osób, nie tylko do dzieci lub mam, ale także osób, które po prostu potrzebują takich rzeczy, które po prostu mamy w swoim e, miejscu, w swojej tam
W domu, w pracy.
w domu, w pracy.
Ale chodzi o pomoc dla małych dzieci, jeżeli mówimy o nazwie Małe Stópki?
Głównie tak, głównie tam rozdajemy właśnie jakieś pampersy lub jakieś chusteczki, rzeczy. Natomiast zawsze coś innego się znajdzie, zawsze można e, dać coś innego.
Jakie cechy powinien mieć wolontariusz? Kim on w ogóle jest?
Wolontariusz to osoba, która ma zawsze chęci do robienia dobra, a raczej do pozytywnego nastawienia do życia. To jest zawsze ważne, bo tak jak mówiłam, no sam uśmiech robi naprawdę, naprawdę bardzo dużo. A oprócz tego można bardzo dużo zrobić samymi chęciami.
Jeśli chodzi o kwestię wolontariatu, no to też trzeba mieć na to czas, bo rozumiem, że poświęcacie swój prywatny czas, nie otrzymując za, za to żadnej gratyfikacji finansowej.
E, tak, właśnie tak to wygląda. No, e, jest to raczej taki form spędzania wolnego czasu, ja bym to tak powiedział, że w ramach takiego odklejenia się od e, codzienności można zrobić coś dla drugiej osoby.
A wolontariusze na przykład też pojawiają się w schronisku, aby wyprowadzić zwierzęta?
Tak, oczywiście ja chociażby przynajmniej tam raz czy dwa razy na miesiąc próbuję być w schronisku i wyjść raz czy dwa z jakimś psem, czy pomóc innym zanieść jakąś karmę, czy chociaż zobaczyć, czy jakieś zwierzę dobrze się źle, czy źle czuje, podejść do jakiegoś kotka, pobawić się z nim. Schronisko jest cały czas otwarte. Robimy też e, tam różne mm, kursy, żeby można właśnie było lepiej znać na tych zwierzętach. Trzeba mieć piętnaście lat i można się normalnie zgłosić, być wolontariuszem tak częściej niż ja.
A czy jest jakaś maksymalna granica, jeśli chodzi o e, uprawianie tego zajęcia wolontariat?
Myślę, że górnej granicy nie ma, to zależy od jakby własnych predyspozycji, ile jesteśmy czasu na to w stanie poświęcić.
A jaka jest górna granica, aby w końcu dorosły człowiek się wyprowadził od rodziców i dał im spokój?
Nie ma takiej.
A, okej, dobrze, no, bo tutaj podziękowania należą się waszym i naszym mamom, tatom, opiekunom, bo oni też uprawiają na waszą rzecz wolontariat, prawda? Oni nie otrzymują kasy, czasami radość, czasami smutek, wdzięczność, ale rodzice też poświęcają się dla dzieci i uprawiają wolontariat, nie oczekując zbyt wiele.
Ojeju, tak ja jestem tym, tego idealnym przykładem, bo ja nie mieszkam niestety w Starogardzie.
Że nie chcesz się wyprowadzić?
<laughs> Nie jestem idealnym przykładem na to, że rodzice wiele dla mnie robią, e, ponieważ właśnie nie mieszkam w Starogardzie i bardzo ciężko mam na przykład z dojazdami, więc bardzo często mama mnie na przykład odbiera czy zawozi gdzieś.
W każdy piątek premierowo o godzinie dziewiątej i w ciągu weekendu w powtórkach na antenie Radia Starogard możecie nas sobie posłuchać. A tuż w nowym tygodniu na pewno udostępnimy te nagrania na oficjalnym profilu Urzędu Miasta Starogard Gdański na YouTubie. Teraz powracamy do naszych gości, jeśli chodzi o wolontariuszy. Ja bym chciał sobie właśnie wyobrazić, na czym polega dokładnie wasza praca. Czy idziecie na przykład do D P S u albo do jakiegoś domu opieki, na przykład dotrzymujecie towarzystwa starszym osobom. Czy to też jest w waszych kompetencjach? Jak dokładnie działa Centrum Wolontariatu, bo w jakiś sposób tam trafiliście, prawda?
Bardzo proszę, o, Joasia.
No to wolontariat mniej więcej działa tak, że to z potrzeby innych ludzi my organizujemy jakieś akcje. Em,
Potrzebuję dwadzieścia pięć złotych. Nie, nie o taką potrzebę chodzi?
nie, nie. <laughs> Nie, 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 nie.
Bo takich dużo osób można spotkać na mieście. Może nie aż tyle, ale bardziej...
Myślę, że tak.
No...
Tak, ale to nie zbyt mniej więcej o to chodzi. E, Ja na przykład bardzo lubię e, takie akcje, gdzie na przykład idziemy do przedszkola, pracujemy z dziećmi, bo bardzo w ogóle lubię dzieci, dlatego mi- się akurat w tym e, spełniam. E, Lubię też akcje z na przykład niepełnosprawnymi, albo mamy czasami jakieś kiermasze, ale oczywiście oprócz wolontariatu działam również w harcerstwie, gdzie jakby tam bardzo się realizuję em, i mam jakieś różne działania i obowiązki związane z prowadzeniem drużyny.
No tak, ale z drugiej strony jeszcze można powiedzieć o wolontariacie, że też robimy coś dla siebie, raczej nie. To musi być nakierunkowane na innych.
E, No ja myślę, że siebie też przy okazji można właśnie spełniać, bo ja na przykład lubię pracę z dziećmi i na przykład kiedy idziemy do takiego przedszkola, to ja siebie również realizuję i jakoś tam spełniam.
Janku, jak to wygląda u ciebie?
Tak. <clears throat> Ja w sumie głównie działam w tym naszym starogardzkim hufcu i co tydzień prowadzę zbiórki mojego zastępu, czyli właśnie grupy młodszych ode mnie ludzi, bo w sumie nie nazwałbym ich dziećmi. I myślę, że to jest taka właśnie praca wolontariacka harcerza. Do tego jeszcze dochodzą różne akcje typu uroczystości, jakieś, nie wiem, sprzątanie w hufcu często się zdarza.
Droga Zuzanno, jeszcze tutaj powiedz mi, jeśli chodzi o kwestię wolontariatu, to czy ubogaca cię to w jakiś sposób wewnętrznie, mentalnie?
Oczywiście. I tak, i tak.
Miłe słowa się pojawiają?
Zawsze. Na przykład my też pomagamy e, ludziom starszym na przykład, e, w, na przykład w noszeniu, na, przy, na przykład w noszeniu e, jedzenia, czy tam jakikolwiek e, rzeczy na piętra do domów i ci ludzie są tak wdzięczni nam, tyle umieją dla nas zrobić, chociaż podziękować słowami, zaprosić na herbatkę, nawet w pandemii. Troszkę mniej to się ograniczyło, no bo wiadomo, każdy się boi o siebie, natomiast zawsze możemy liczyć na to, że dadzą nam coś w samej podzięce.
Albo opowiedzą jakąś historię, e, o której na przykład nigdzie indziej byście nie przeczytali.
Oczywiście.
Zastanawialiście się kiedyś na przykład, kim była dana osoba, której e, nazwa nosi ulica?
I ja, szczerze mówiąc, nie zastanawiałam się pod tym kątem, ale na pewno to zrobię.
To bardzo proszę, Joanna, Zuzanna i Janek przygotowują dla was w tle nową grę miejską w Starogardzie na Kociewiu. Jeśli chodzi o Centrum Wolontariatu, czy oprócz centrum jest jeszcze inne miejsce, które, nie wiem, też was w jakiś sposób interesuje? Hufiec, centrum, co jeszcze? S D S? Bo Zuza, Zuza mówiła na przykład na temat osób niepełnosprawnych. Chodzi mi o to, aby wymienić te miejsca, że Centrum Wolontariatu to nie tylko miejsce w Starogardzie na Alei Jana Pawła, przepraszam, na Wojska Polskiego, ale również są inne jednostki, do których można się zgłosić. Uf.
E, tak, na przykład działają wolontariaty przy szkołach, e, przy kościołach i w te, przy takich ogólnie instytucjach, e, które właśnie prowadzą swoje wolontariaty. Bardzo często jest to można spotkać.
Praca może być też o tyle przyjemna, że pojawiają się pewne dowody wdzięczności albo wyróżnienia. I o nich też powiemy już za moment. Audycja wyjściowo jest nadawana na żywo w piątek o godzinie dziewiątej, ale dziś właśnie alibi, aby nie iść do szkoły, ma Zuzia, Joanna i Jan. Bo rozumiem, że normalnie do szkoły chodzicie, uprawiacie ten sport, ten wolontariat. Tak?
Tak.
Okej, dobrze. Wasze działania, jeśli chodzi o kwestię tematyki wolontariatu, zostały docenione, bo tutaj warto powiedzieć, że ZuzannaTrzoska została wolontariuszką roku gminy Starogard Gdański, Joanna Szwarc wolontariuszką dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku powiatu starogardzkiego i Jan Wojewódzki wolontariusz roku gminy miejskiej Starogard Gdański rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Żeby zostać nominowanym do takiej nagrody, to rozumiem, że samemu siebie chyba nie można.
No nie, nie można się sam, samemu nominować.
Na czym to polega? Powiedz coś więcej.
Mm. My zostaliśmy zgłoszeni przez e, jakieś organizacje właśnie, w których działamy. I e, właśnie na takiej zasadzie to wygląda, że taka organizacja e, nominuje wolontariusza i komisja tam rozstrzyga, na ile on się udziela, że tak to powiem.
E, organizacja, ale też również osoba prywatna może nominować kogoś, który, kogo widzi, że się nadaje na tą nagrodę.
Dużo musi być takich głosów, aby ta osoba została wzięta pod uwagę?
Nie musi być dużo takich głosów. Tak naprawdę w naszym mieście konkurs od wielu lat istnieje. Organizatorem konkursu jest Stowarzyszenie Można Inaczej przy współpracy Gminy Miejskiej, gminy, gminy i Powiatu Starogardzkiego.
Tak naprawdę każdy mieszkaniec może zgłosić, bo konkurs jest upubliczniony, zgłosić osobę, która na polu społecznym wyróżnia się swoją postawą, swoim działaniem. A ile głosów? Zawsze jest kapituła konkursowa i ta, ta kapituła naprawdę każdy wniosek czyta. Każdy wniosek czyta, każdy wniosek rozważa, rozmyśla, roztkliwia. I myślę sobie, że to tak najbardziej też zależy od tego, kto nominuje, ile słów, ile działań wy, wypisze, udokumentuje. Zresztą też te osoby, które są nominowane, często są rozpoznawalne w środowisku i to już jest taki duży atut do tego, żeby wyróżniać, nagradzać.
Powiedziała pani Dorota Dorau, prezes Stowarzyszenia Można Inaczej. I nieprzypadkowo pani powiedziała, bo jeszcze chciałbym spytać właśnie, czy to pani jest osobą, która ocenia pracę wolontariuszy również, bo wiadomo, że to nie jest możliwość taka, by robić co się chce, ale też w ramach pewnych jakichś norm czy zasad. Jest jakiś kodeks wolontariusza?
To znaczy tak, są, za, są zasady wolontariusza, etyka wolontariusza. Natomiast no, padło zapytanie, czy oceniam, nie mam takiej odwagi. Natomiast zawsze dbamy o to, żeby wolontariusze Starogardzkiego Centrum Wolontariatu też zgłaszali do nas swoje potrzeby, w, jakich, w jakim zakresie chcą rozwijać swoje kompetencje, swoje umiejętności i tak już niebawem będzie też szkolenie z zakresu pierwszej pomocy, które jest, wychodzi z potrzeb. Natomiast jeżeli chodzi o w ogóle działania wolontariackie, no to reguluje je ustawa o wolontariacie i pożytku publicznym. I tutaj w tej rozmowie padło, że rodzice są wolontariuszami. No tak nie do końca, ponieważ definicja wolontariatu wykracza daleko poza różne stosunki rodzinne. Niemniej ja całym sercem tak naprawdę teraz w tym momencie też dziękuję rodzicom, bo rzeczywiście nasi młodzi wolontariusze są zaangażowani, ale również bardzo mocno rozwija się wolontariat dojrzały, którego często w sposób bardziej świadomy albo mniej świadomy również tymi wolontariuszami są rodzice naszych wolontariuszy.
Mm, najstarszy wolontariusz, który jest w, cent- w centrum?
E, najstarszy wolontariusz, który jest, e, można powiedzieć, zgłoszony w Centrum Wolontariatu, to jest osoba, która ma siedemdziesiąt osiem lat.
A najmłodszy?
A najmłodszy to są dzieci sześcioletnie, które chcą pomagać w różnych działaniach.
Super. Dużo jest tych wolontariuszy u nas w Starogardzie?
Bardzo dużo. My często też prosimy inne organizacje, żeby chociaż liczbowo gdzieś tam podali, ilu mają wolontariuszy. Często jest to ruchome, ponieważ wolontariusz, wolontariusz może wybierać pojedyncze akcje i też już jest wolontariuszem, Natomiast jest też grupa stałych wolontariuszy, którzy są zarejestrowani w bazie wolontariatu starogardzkiego, którzy również po zakończeniu swojej działalności wolontariackiej ze względu na chociażby wyjazd na studia, po latach dzwonią i pytają się, czy mogą otrzymać jakieś zaświadczenie, dokument, bo gdzieś zapodziali, a jest to im potrzebne do ich rozwoju zawodowego. W zeszłym roku też taka miła niespodzianka. Dzwoniła wolontariuszka, która osiemnaście lat temu była wolontariuszką w Centrum Wolontariatu i otrzymała propozycję pracy i na rozmowie kwalifikacyjnej za granicą dostała pytanie, czy kiedykolwiek była wolontariuszem, bo jeżeli takie zaświadczenie przedstawi, to na samym starcie otrzyma już inne wynagrodzenie.
No to teraz całkiem nieźle pani zachęciła. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne i zrozumiałe. Jeżeli byście coś potrzebowali więcej wiedzieć, to zapraszamy do kontaktu ze Stowarzyszeniem Można Inaczej i z Centrum Wolontariatu w Starogardzie Gdańskim. Porozmawiajmy o Starogardzie. Tak szybko czas płynie, że chyba nie o wszystko zdążyłem zapytać. Mówiliśmy kilka chwil temu na temat nagrody, tytułu, który otrzymaliście. I teraz pytanie, czym sobie na to zasłużyliście?
Ja myślę, że aby zostać tak wyróżnionym, trzeba na początku być zauważonym, czyli jakoś musieliśmy się wyróżnić spośród całej reszty, żebyśmy po prostu tą nagrodę dostali, ale to też nie było tak na pewno, że my po prostu sami, sami jakoś na, na to zapracowaliśmy, bo wolontariat to jest głównie współpraca. I to nie jest tak, że ja tą nagrodę otrzymałam tylko ze względu na mnie, tylko na przykład do tej nagrody też przyczyniło się grono wielu moich przyjaciół z wolontariatu.
Janku, jak to u ciebie było?
E, ja twierdzę, że nam się po prostu chce, bo to nie jest takie oczywiste, że każdemu się e, chce robić takie rzeczy, więc e,
A dzisiaj sobie odpuszczę.
no właśnie tak to nie wygląda. Mm, trzeba jakby e, zainwestować w to swój czas i e, niektóre rzeczy być konsekwentnym, tak.
Być konsekwentnym.
E, ja zawsze jak e, chodziłem gdzieś tam do, do hufca jakieś ściany malować albo postawić nową ścianę, to e, szedłem tam głównie dlatego, że lubię zrobić takie rzeczy, ale też dlatego, że wiedziałem, że musi to być zrobione, żeby szybciej oddać ten hufiec i szybciej można było go używać. I teraz już stoi ładny budynek do użytku.
Wiem, wiem, słyszałem i widziałem. Zuzia, zgodzisz się ze mną, że jeśli chodzi o kwestię bycia tym wolontariuszem i jeszcze wyróżnionym, to jest potem potrzeba, aby osiągać coraz więcej? Jest w jakiś sposób, nie wiem, prognostyk albo stopniowanie tych wyróżnień? Gale?
Stopniowania nie ma, natomiast no, na pewno taka nagroda wiąże się z wiel- wię- jeszcze większymi obowiązkami w stosunku do tego. E, ja na przykład zostałam wyróżniona e, przez moją trenerkę, którą bardzo pozdrawiam, E, to nie było tak, że my razem chodzimy gdzieś do jakiegoś wolontariatu, nie. E, my po prostu trenujemy razem i e, ona zauważyła w nas, że o, często się gdzieś tam wyróżniamy, czy coś takiego i za, zapisała nas, nawet nie, wie, nie, poinformują, nie informując nas o tym. I tak naprawdę czekając na tą nagrodę, nikt z nas się nie spodziewał, przynajmniej tak mi się zdaje, żebyśmy taką dostali, bo to jest naprawdę wielkie wyróżnienie przy tylu tysiącach ludzi.
Była trema?
Oczywiście ja to cała dygotałam, a tym bardziej, gdy się dowiadywałam, że już podchodzi pod ten koniec, pod koniec rozdań, gdzie już są te najważniejsze nagrody rozdawane, no to ja chodziłam.
Po ścianach, które postawił Janek. Okej, dobrze. Zachęćcie innych do tego, aby wstąpili do Centrum Wolontariatu. Są jakieś spotkania organizacyjne?
E, tak, na przykład w tym roku, od nowego roku, e, zaczyna działać klub wolontariusza, który będzie się odbywał w naszym stowarzyszeniu e, co środę w godzinach od siedemnastej do dziewiętnastej. I tam będą dyżury naszych wolontariuszy, e, dwóch wolontariuszy, którzy będą na stówę co tydzień. I po prostu kto ma czas, kto ma chęć, może również przyjść i dojść do nich, spędzić z nimi miło czas, coś zrobić, coś kreatywnego, coś pożytecznego, odrobić lekcje, zapytać o pomoc i tak dalej.
To spytam na koniec szczerze, czy wszystko mamy, czy chcielibyście coś jeszcze dopowiedzieć?
E, to ja mogę jeszcze opowiedzieć o swoich e, wrażeniach na tej gali. Jak e, od razu jak już tam przyszliśmy, to ja już cały chodziłem, bo, bo stres. No i tam przeleciały te pierwsze wyróżnienia, no nie było mnie, dobra, jestem wyżej. Przeleciały te ważniejsze wyróżnienia. Siedzę już taki, że normalnie e, chodzę po, tym, po tych ścianach, suficie. Przeleciały. No tak, no. No i, i wtedy już e, były te trzy, trzy wyróżnienia najważniejsze tych wolontariuszy roku i, i wtedy już się rozstrzygnęło.
Takie emocje też się przydają, bo potem mniej się będziesz stresować na rozmowie w sprawie pracy, gdy będziesz miał zostać prezesem banku albo...
Tak mówią.
To tego wam życzę i dziękuję, że odwiedziliście nasze studia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Porozmawiajmy o Starogardzie, dobiega właśnie do końca. Dziś byli z nami Dorota Dorau, prezes Stowarzyszenia Można Inaczej w Starogardzie.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i życzę wszystkim tej otwartości na bycie społecznikiem. Do zobaczenia w naszych szeregach albo też innych organizacji pozarządowych.
A teraz wyobraźcie sobie piękną, połyskującą scenę, blask fleszy, świateł, piękna muzyka na żywo i płatki róż lecące z góry. Wchodzi Joanna Szwarc, wolontariuszka roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego powiatu starogardzkiego. Wielkie brawa!
E...
Dziękuję bardzo za to miłe spędzone, za ten mile spędzony czas i mam nadzieję, że do usłyszenia.
E, teraz brawa dla Zuzanny Trzoski, wolontariuszki roku gminy Starogard Gdański.
Ja także dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że będziemy się częściej widywać.
I nowe Lamborghini dla Jana Wojewódzkiego, wolontariusza roku gminy miejskiej Starogard Gdański w skali jeden do pięćdziesięciu.
Ja też równie, ja również bardzo dziękuję za zaproszenie. Było bardzo miło.
Grzegorz Kochański uprzejmie dziękuję i do usłyszenia za tydzień.
I, i było pięćdziesiąt.